Pieniądze? Na pewno. No i chyba nic więcej. No, jak się ma pieniądze, to się ma wszystko praktycznie.
Wolność jest to moim zdaniem swobodność tam w życiu, nie wiem, jakaś tam, że jest się wolny po prostu, że można robić to, co się chce i tak dalej.
Wolność wyboru, wolność słowa, wolność wiary i wolność w miłość do drugiej osoby.
Wolność? No to walka, ciągła walka i dążenie do celu.
Dla mnie co wolność, tak? Weekend. Bo wtedy mamy wolne od szkoły i dlatego czuję się wolny w tym momencie.
Że mogę robić, co chcę, no. Nie mam żadnych ograniczeń.
No, możesz decydować o sobie, robić co chcesz, wykonywać pracę, jaką chcesz, chodzić do szkoły, jakiej chcesz. Decydować o sobie, o swoim życiu, nie musisz nikogo słuchać. Nie robić niczego wbrew sobie.
O Boże, uczuciem chyba, że nic mi nikt nie nakazuje, robię co chcę. I mam takie prawo chyba nawet do wolności, nie? No i tym dla mnie jest wolność. Uczuciem takim właśnie, że mogę wszystko i że nikt mi niczego nie rozkazuje.
Wolność dla mnie jest poczuciem swobody i wolności ogólnej, że jestem, nikt nie nakazuje mi tego, co mam robić.
Wolność to jest takie uczucie, że nikt nikomu nie każe coś zrobić. Jest możliwość wykonania tego z chęcią, a nie z nakazu. I to jest moim zdaniem wolność.
No to dla mnie wolność to jest taka wolność umysłu, że mogę sobie swobodnie myśleć, no ale też fizycznie to, że po prostu czuję się wolno, że nikt mi nie każe i mogę robić to, co chcę.
Wolność słowa. Znaczy się można mówić, co się myśli i pisać również, co się myśli.
Dla mnie wolność to jest niezależność. Czyli jestem niezależny od kogoś, od czegoś.
Wolność. Dla mnie wolność to jest coś takiego, że po prostu sam podejmuję jakby swoje decyzje i nikt nie może mi zaprzeczyć, powiedzmy.
To jest możliwość swobodnego wypowiedzenia się, swobodnego, nie wiem, brania udziału w czymkolwiek zechcę, swobodnych poglądów, przez które nie będę, nie wiem, karcony czy poniżany przez, nie wiem, rząd czy resztę ogółu.
No, swobodne podejmowanie decyzji.
No to wolność to jest dla mnie możliwość wyboru tego, czego ja chcę, robienia tego, co ja chcę i to jest taka rzecz, że mi nikt nie będzie nic nakazywał, że ja mam tutaj totalny wybór i robię po prostu to, co mi się podoba, to, co ja uważam i to, co chcę.
To dla mnie to jest na przykład, że nie mam żadnych ograniczeń, że mogę robić, co mi się żywnie podoba.
Moim zdaniem wolność to nasza możliwość wyboru. My jesteśmy świadomi tego, co wybieramy, jesteśmy świadomi konsekwencji i nikt nam nie narzuca tego, co mamy robić.
Wolność zależy, jak to się rozumie. Wolność w państwie może być, nie wiem, wolność wyboru.
Wolność dla mnie jest wyrażeniem własnego zdania, nie patrząc się na innych, nie mogą nam narzucać własnego słowa.
Nie wiem, trudno powiedzieć. Nie wiem, tym, co mnie otacza chyba.
Czy czujesz się wolnym człowiekiem?
Pewnie.